Hej, dawno mnie nie było. Dzisiaj przychodzę do Was z czymś specjalnym. Jest to aplikator bądź sonda do zdobienia paznokci. Zobaczymy, czy da się ją wykorzystać do diamond paintingu. Zaczynamy. Tak oto się prezentuje. Jest wykonana bardzo ładnie. Właśnie jedyny minus jest ten wosk, co jest na początku. Przyszedł mi trochę roztopiony, ale mam nadzieję, że to nie przeszkodzi w pracy. Więc zaczynamy, wysypujemy diamenciki, rozprowadzamy po ta, tatce, ta, tacz, tak, taczka, tak, taczka, tacka i zaczynamy. Ogólnie muszę powiedzieć, że pracuje się z nim bardzo ładnie. Wszystko się przyczepia od razu. Nie ma większego problemu. Tutaj mi się coś zadziało, że ten wosk się odkleił, odpada, tak się kruszy trochę. I to jest niefajne, ale myślę, że w innych egzemplarzach, egzemplarzach tego nie ma. Mi się akurat trafił taki felerny. No ale cóż, zdarza się. I tutaj, jak widzicie, możecie zauważyć, jest taki mały czarny punkcik na tym diamenciku, ten wosk się kruszy. No. Teraz zaczniemy z drugą stroną. Niestety tam się nie obejdzie bez wosku. Trochę mi to zajęło, żeby nadziać wosk na to cieniutkie coś. Ale ja, jeśli jak się udało, to praca idzie dosyć, dosyć. Jednak ta strona jest wygodniejsza. Wolę tą pracować. O, tutaj niefortunnie spadło, no ale wszystko jest do uratowania. Wystarczy przesunąć palcem. Jedyny minus jest, że tutaj nie ma takich końcówek, yy, co można, wiecie, przykładać po trzy, po cztery, po pięć, po sześć diamencików naraz, więc praca z tym yy, aplikatorem, sondą będzie, długopisem będzie dosyć powolna, żmudna, ale bardzo satysfakcjonująca, podejrzewam.
Powiem Wam, że jestem o dziwo zaskoczona, że da się wykorzystać na przykład narzędzia, przyrządy do paznokci w diamond paintingu. To jest tego żywym dowodem, przykładem. Nie znajdziecie tego jako długopis w diamond paintingu, musicie szukać w tych ozdobach do paznokci, wiecie, do cyrkonii. Podsumowując, bardzo fajna sprawa. Plusy to takie, że nie trzeba wosku dodatkowo do tej dużej części, tylko do tej małej. Jeśli będziecie, wiecie, pojedynczo wyklejać, jak najbardziej super sprawa, wykonane ekstra. Zapraszam na inne moje filmiki. Bye!
Bu, to jeszcze ja serdeczne pozdrowienie dla tej, tej i tej osóbki. Miałam Was pozdrowić już wcześniej, ale niestety nie miałam czasu i dopiero teraz wrzucam filmik. Mam nadzieję, że mi wyba- wybaczycie. Obejrzycie to do końca. Bye!